Cześć, mam na imię Sławek, witam Ciebie w kolejnej lekcji Drupal Design. Zapewne pamiętasz nasz design z Drupalomanii, w sensie Drupal Design, który tworzymy. Jest on przygotowany w oprogramowaniu Adobe Photoshop. Ja pokażę Tobie teraz coś takiego jak stworzenie naszego topu, czyli logotypu Drupal Design. Jest to dość mocno powiedziane, że to logotyp, ale zrobimy sobie jakiś tam fajny top i pokażę Ci, jak zrobimy efekty typu gradientu, typu efekt nałożenia poblasku i ustawienia tego odpowiednio w przestrzeni. Na początek co musimy zrobić, to nową, nowy projekt, więc klikamy nowy, wybieramy sobie wielkość, akurat mam tu jakąś wielkość tysiąc, to zostawię, na tysiąc pikseli, przeźroczyste, super. Pierwsze co chcę zrobić, to chcę, żeby nasza warstwa numer jeden miała konkretną nazwę. Klikam sobie dwa razy, następnie piszę tło i mam już tą warstwę zrobioną. Zaznaczam odpowiednią wartość, wielkość dla tej warstwy i wypełniam poprzez wiaderko naszym białym tłem. Gotowe. Kolejna rzecz to wyciągnę sobie dla zmiarek sto pikseli wysokości od góry, bym miał taki obszar. Zaznaczam ten obszar, następnie tworzę nową warstwę, wiaderko, klikam, super. Mam białą warstwę tła, jeżeli chodzi o warstwę numer dwa. Mogę sobie napisać top myślnik gradient, chociaż na razie gradientu nie mam. Jak nadać gradient? Możemy w dwojaki sposób. Możemy wybrać nasze wiaderko z farbą, kliknąć prawym klawiszem, wybrać gradient, przeciągnąć. Ja nie chcę jednak w ten sposób zrobić, zrobię sobie inaczej. Wybieram tutaj opcję warstwy, nałożenie gradientu i mam domyślny gradient. Dlaczego tak? Dlatego, że teraz łatwiej będzie mi oscylować w kolorze. Wybiorę sobie powiedzmy taki gradient. OK, OK i OK. Mamy gotowe. Super. Chcę jednak nasz gradient przekopiować. Chciałbym mieć odbicie lustrzane tego gradientu. Klikam więc bezpośrednio w zaznaczenie, Alt, Shift i przeciągam do pionu. Mam rewelacyjnie przeciągnięty gradient, ale tak wygląda to po prostu do tyłka, no bo w żaden sposób się to nie składa. Wybieram więc znowu opcję dla warstwy, nałożenie gradientu, odwrotnie nasz gradient i gotowe. Czyli mam właściwie gotowy gradient. Przybliżę sobie teraz wielkość do stu procent i zobaczę, czy te gradienty się nie nakładają. Kliknę sobie, o, w ten sposób już jest OK. Oba gradienty sobie po prostu zablokuję i mam gotowy gradient, jeżeli chodzi o górę. Teraz chcę w obszarze stu pikseli od góry, zaznaczam sto pikseli, zrobić coś takiego jak top, ale jeszcze nie mam ustalonej szerokości witryny. Moja witryna będzie miała szerokość dziewięćset osiemdziesiąt pikseli, wyznaczam więc sześćdziesiąt pikseli z jednej strony, sześćdziesiąt pikseli z drugiej strony i mam w siatce nasze dziewięćset osiemdziesiąt pikseli. Do góry oczywiście napiszę sobie czcionką jakąś hasło typu Drupal Design.
Klikam więc opcję czcionki, klikam bezpośrednio zaznaczenie, piszę sobie Drupal Design. Oczywiście czcionka nie ma koloru, bo jest kolor biały, nie chcę tego, zaznaczam czcionkę, wybieram sobie kolor czarny. O, popełniłem błąd. Design. Ok, super, mamy Drupal Design. Ale chcielibyśmy teraz, aby nasz Drupal Design oczywiście miał inną kolorystykę. W sensie chcę mieć napis Drupal w kolorze powiedzmy niebieskim, a design w kolorze pomarańczowym. Nic prostszego. Oczywiście możemy nałożyć gradient, możemy zrobić dwa niezależne napisy, jak widzicie gradient już się nałożył, ale to nie o to chodzi. Klikam sobie warstwę kolejną, następnie biorę zaznaczenie, opcję zaznaczenia, zaznaczam sobie nasz Drupal, wypełniam to białym kolorem, mam białe pole, nic wielkiego, ale to białe pole teraz zrobię tak, żeby było maską. Klikam więc prawym klawiszem myszy na warstwę, utwórz maskę przecinającą i standardowo nasz Drupal Design, zobaczmy, maska przecinająca, zwolnij maskę przecinającą, utwórz maskę przecinającą, o, coś, a, coś nie działa. Działa, tylko tak naprawdę wypełnienie jest białe, dlatego tego nie widzimy. Jak teraz zrobić, żeby nasze wypełnienie było gradialne? Bardzo proste. Klikamy sobie opcję nałożenie gradientu i zobaczcie, już się nam pokazał przycisk, czyli właściwie wszystko widzimy w sensie napisu, chcemy inne kolory. Oczywiście wybieramy sobie z palety kolorów odpowiedni kolor. Ja chcę powiedzmy niebieski tego typu i powiedzmy biały, ale nie chcę białego, też chcę niebieski, jakiś taki jaśniejszy. Super. Mam Drupal Design zrobione. Mamy oczywiście sam Drupal niebieski. Chcemy mieć design w innym kolorze. Klikamy więc tą warstwę, Alt, kopiujemy i przeciągamy. Zobacz, nic prostszego. Mam już design w innym kolorze. Jedyne co muszę zrobić, to tak naprawdę zmienić kolory gradientu. Klikam więc, zmieniam z niebieskiego na kolor pomarańczowy. Następnie z drugiego koloru gradientu wybieram kolor pomarańczowy czy żółty. Ok, super. Mamy Drupal Design, mamy dwie nałożone maski. Oczywiście musimy dograć swoje logo Drupala, czy nasze logo firmowe. Pozostaje nam jeszcze efekt, który chcieliśmy zrobić, efekt poblasku. Nic prostszego. Klikamy nową warstwę, zaznaczamy sobie pewien obszar na tej warstwie. Ja wezmę sobie połowa napisu. Wybieram sobie oczywiście wypełnienie koloru białego. Klikam. Mamy nałożoną maskę. Teraz musimy wyciąć napis Drupal Design. Też nic prostszego. Zaznaczamy Drupal Design, klikamy Ctrl, raz klikamy na napis, mamy zaznaczony. Oczywiście musimy wyciąć to z warstwy białej, klikamy więc warstwę białą, klikamy Ctrl X, Ctrl V, mamy wycięte. Następnie przeciągamy sobie tą maskę, naszą białą wyciętą warstwę Wrzucamy tutaj, żeby było widoczne ładnie. Usuwam oczywiście warstwę numer dwa, jest ona mi już niepotrzebna. Jest to biała pozostałość. A warstwa numer trzy, zrobię sobie powiedzmy krycie na czterdzieści procent i wypełnienie na pięćdziesiąt procent. Zobaczcie, mam poblask z Drupal Design. Bardzo proste. Dodatkowo oczywiście chciałbym mieć logo z lus-, z odbiciem lustrzanym. Też nic prostszego. Generalnie wystarczy je tak naprawdę prze-, przekopiować. Wejdę więc sobie w nasz projekt bazowy, wcześniejszy. A, kliknę sobie. Wiem, że moje logo znajduje się w topie. Rozwinę je sobie. Oczywiście zaznaczę sobie, zobaczę. A, jest moje logo. Klikam tą warstwę i nic prostszego. Przeciągam sobie ją na moją warstwę, na której obecnie pracuję. Powiększę. Następnie ustawię sobie kontrol T, przeskaluję na powiedzmy siedemdziesiąt procent w szerokości, wysokości. Super. Mam zrobione siedemdziesiąt procent Drupala. Chciałbym jednak, żeby było odbicie lustrzane, czyli ten efekt, który się czasami podoba niektórym. Klikam Alt i przeciągam sobie na dół naszego Drupala, czyli mam już zduplikowanego. Następnie edycja, przekształć, odbij w pionie. Super. Następnie oczywiście strzałkami, z shiftem będzie szybciej, dopasowuję sobie naszego Drupala. Tyle, mamy prawie odbicie lustrzane. Ale musimy jeszcze tą warstwę odpowiednio przyciąć. Ja ją sobie przytnę w tym poziomie. Przyciąłem, super. To teraz na warstwę przyciętą muszę nałożyć jeszcze gradient. Klikam więc nałożenie gradientu. Wybieram sobie teraz inny gradient, klikam. Następnie wybieram gradient tego typu. Dopasowuję kolory do naszego tła. OK. Drugi kolorek. OK. Tak naprawdę wygląda to prawie naturalnie. Prawie, bo żeby miało efekt prawdziwego odbicia, należy jeszcze oczywiście krycie zmniejszyć na pięćdziesiąt i powiedzmy wypełnienie zmniejszymy sobie na siedemdziesiąt. A, może ciut więcej, tak wygląda też nienaturalnie. Jest super, czyli mamy odbicie lustrzane, nasz Drupal Design i właściwie wszystko, co byśmy chcieli. Chcemy jeszcze jedną prostą rzecz, czyli w naszej, powiedzmy, połowie zawartości wrzucić sobie bezpośrednio logowanie, wylogowywanie. Nic wielkiego. Oczywiście zaznaczamy sobie warstwę, klikamy T, wybieramy sobie jakiś kolor, powiedzmy nie aż tak ciemny. Następnie wybieram sobie inną czcionkę, nie chcę Philips Sans, tylko wezmę sobie powiedzmy Tahomę, jedna z częściej używanych czcionek na e, naszym e, projekcie. Oczywiście zmieniam jego wielkość na jedenaście pikseli i tutaj ważna rzecz, nie robię jako gładkie, tylko brak. Dlaczego? Dlatego, że czcionki, które macie jako gładkie, są odpowiednio wykorygowane, jeżeli chodzi o grafikę, ale nie posiadają tak naprawdę cech czcionki pisanej w projekcie. Robię sobie log, logowanie, następnie odstęp, strzałka pionowa, Rejestracja. Proszę bardzo. Mam gotowe. Wysuwam sobie, następnie strzałkami dopasowuję powiedzmy wysokość i proszę bardzo, nasz top w Drupal Design, który chcieliśmy pokazać, mamy gotowy. Właściwie było to pięć minut roboty. Oczywiście graficznie jest wiele do poprawienia, ale tak naprawdę widzicie, jak prosto uzyskaliśmy taki efekt. Nie pokazuję Ci na projekcie bazowym, jest on tak naprawdę omówiony krok po kroku w dodatkowych lekcjach dla Drupal Design. Z tego miejsca dzięki za obejrzenie kursu Drupal Design, podstawy projektowania. Zapraszam Ciebie do kolejnych lekcji. Pozdrawiam.